Limestone Pie, będziesz sędzią. Big Mac? Marul Pie, para pierwsza. Everbloom i Mod, para druga. Mamo, tato, jesteście z babcią Smith. To wcale nie zespół seniorów, to zespół numer trzy. A ja jestem z Applejack, bo możemy być spokrewnione.
No to skoro jesteśmy podzieleni, powiesz nam, o co chodzi?
Jak każdy kucyk wie...
Nie właź na głaz Holdera!
Jeny! Kiedy trzy rody wspólnie utworzyły Equestrię, powstała zupełnie nowa flaga na ich cześć. I na pamiątkę tego dnia tradycyjnie wznosi się flagę w święto serdeczności.
A tak.
Racja.
A kto będzie mógł dziś ułożyć flagę na głazie?
Chyba zawiesić na maszcie.
No co ty? Ma być na czubku głazu, a kto będzie tym szczęśliwcem?
E, tradycyjnie najmłodszy członek ro...
Na miejsca! Gotowi? Start!
Pinkie Pie, czy możesz nam wytłumaczyć, o co chodzi?
Wyjaśnię po drodze!
Nadal nie rozumiem.
Dzisiaj rano Limestone Pie schowała gdzieś niewielki obsydian. Ktokolwiek go znajdzie, wywiesi flagę.
To wszystko jest skomplikowane i o skałach.
Ej, no jak chcesz inaczej?
Nie wiem jak, ale mam nadzieję, że wszyscy inni lepiej się bawią.
E, tak. Mm. E, tak.
No to jak się poznaliście z Igim?
Zostaliśmy wybrani przez Skałę Par i od razu odbyliśmy ceremonię zaślubin.
Skała Par ogłosiła, macie się kochać nawzajem i tak pozostało.
Ojej, chętnie bym sobie obejrzała tę niecodzienną, wszechwiedzącą skałę. Nie wiecie, czy zdarzało jej się zaślubiać kogoś z rodziny Apple?
Ależ tak.
Mhm.
A jak ta skała wygląda?
Mniej więcej tak, jak lawa z wulkanu, która za szybko zastygła.
O!
Marzyło ci się, żeby zamienić się w skałę?
Raz mi się śniło, że jestem jabłkiem.
Całkiem sporo nas łączy w kwestii myślenia o zamienianiu się w coś.
Rysunek? A ja myślałam, że szukamy prawdziwego kamienia.
A, ale niby dlaczego? A wiesz, co to znaczy? Mogę wywiesić flagę. Teraz pora schować prezenty.
Wy chowacie prezenty?
No pewnie! Znasz coś lepszego niż dostać prezent? Znaleźć prezent! Chociaż od lat nikt żadnego nie znalazł.
E, czyli nikt nie dostaje prezentów?
Eee, no nie zawsze.
Czekaj, wyjaśnijmy to sobie. Na kolację je się tylko zupę ze skały. Potem kucyk, który znajdzie kamień, wywiesza flagę. Ale nie do końca, bo nie macie żadnego masztu. A jeszcze do tego nie ma prezentów?
No, Jak mówisz to tym tonem, to nie brzmi za fajnie.
Wyobraź sobie taką scenę. Nasze rodziny otwierają prezenty, wywieszają flagę.
Wyobrażam sobie, podoba mi się! Dobranoc, kucyki!
Dobranoc, Pinkie Pie! Musimy coś z tym zrobić. Oni nigdy nie mieli prawdziwych świąt serdeczności.
Pinkie Pie tak powiedziała?
Nie, ale to miała na myśli.
To są ich tradycje.
E, tak?
Ach, wiem, że mają swoje tradycje, a my swoje. Ale chciałabym im pokazać, że może być o wiele lepiej.
Święto! Święto serdeczności! Święto serdeczności! Święto serdeczności! Święto... O.
Ojej, ojej!
Co się stało z moją farmą?
To święto serdeczności w naszym stylu. Wszystko robiliśmy po waszemu, więc pomyślałam, że pora coś zmienić.
O?
Marble Pie, możesz wywiesić flagę Equestrii na tym maszcie, bo jesteś najmłodsza. Mamo i tato Pie, ugotujemy wam iście królewski obiad. I patrzcie, mamy dla was prezenty i nie trzeba ich szukać.
O. Ja, tak, to będzie fantastyczne! Tak jak mówi Applejack! Prawda, rodzinko?
Pinkamino Diane Pie, jak ty możesz popierać coś takiego?
Ale chciałam, żebyśmy byli jedną rodziną.
A co z naszymi tradycjami?
Ja... A, no, ja nie wiem. Nie każcie mi wybierać.
Ja do niczego cię nie zmuszam. Może otwórzmy prezenty pod masztem. Będzie fajnie, zobaczycie.
Przepraszam, wbiłaś maszt w uskok geologiczny.
Oj, oj.